Będzie rozbijał Suporex, 5 Suporexów pięścią i sensei Renata Kwaśniewska, prywatnie moja żona, 5 Suporexów łokciem. Grzesiek, pokaż stopę, nie mamy żadnych ochraniaczy na nodze, więc gołą stopą rozbijamy Suporex. Senpai Boguś, żeby nie skaleczyć ręki, powinna być ściereczka. Ona jest tylko po to, żeby nie było krwi na Suporexie. Sensei Renata łokciem, bez ochraniaczy. Senpai Klimek zaczyna. Chodźmy. No, zniszczył jeden Suporex, trzeba wymienić. Grzesiek, tu jest jeszcze jeden. Tu Boguś za tobą. Senpai Boguś Mikos. Jego debiut w rozbijaniu w technice Tameshiwari, również są zawody z rozbijania przedmiotów twardych. Jak jesteś gotów, chodzimy. Brawa! Sensei Renata Kwaśniewska, łokieć, chodźmy. Brawo. Dziękujemy serdecznie. Bartoszycki Klub Kyokushin Karate, filia w Sępopolu. Jeszcze raz brawa dla dzieci. Dziękujemy, schodzimy.